I starałem się nie tylko pokazywać te wielkie formy przemysłowe, ale również te małe, skromne fabryczki, w których pracowało kilkanaście lub kilkadziesiąt osób, które produkowały przedziwne przedmioty naszego codziennego użytku. Często zadawałem sobie pytanie, jak to powstaje? Jak powstaje żelazko? Jak powstaje narzędzie chirurgiczne? Jak powstaje yy, masz, maszyna do szycia? Jak powstaje? I to pytanie zadawałem sobie cały czas podczas swojej zawodowej pracy. I szybciutko jechałem do tej fabryki. Jak powstaje trąba, która gra w orkiestrze strażackiej? Trąba. W Warszawie na Grochowskiej jest fabryczka instrumentów dętych. Natychmiast ją odwiedziłem.